Jesteśmy na stoisku Cannondale'a, tutaj spędzam <laughs> oczywiście najwięcej czasu. No i chciałbym teraz zaadresować ten odcinek do wielu dyskusji w internecie, w których zastanawiają się potencjalni nabywcy, czy wybrać rower przełajowy, czy wybrać rower gravelowy. I teraz uwaga, Cannondale Slate nie jest typowym rowerem, rowerem gravelowym. On jest y, zrobiony naprawdę na Cannondale'owy sposób, czyli w zasadzie wychodzi poza, poza wszelkie jakieś tam e, regulacje dotyczące, dotyczące czy ramy dotyczące rowerów gravelowych, ale o paru rzeczach chciałbym wam powiedzieć i żeby skrócić całą historię do jednego zdania, tutaj mamy szybkość i, i stabilny rower, tutaj mamy zwinność. Na tym rowerze masz mieć ochotę poszaleć, masz mieć ochotę poskakać, masz mieć ochotę wchodzić szybko i wychodzić szybko z zakrętów. Na tym rowerze masz mieć, krótko mówiąc, ochotę wygrywać przełaje. To prawda, że wiele osób do tej pory przynajmniej kupowało rowery przełajowe, żeby pośmigać sobie po mieście, żeby dojeżdżać do pracy. Za granicą się mówi, że, że taki rower się używa jako commuter bike. Jeszcze się cieszy nabywca, kiedy ma możliwość zamontowania dodatkowo stelaży i tak dalej. Ten czegoś takiego nie ma, to jest typowo wyścigowa maszyna. Natomiast teraz doszły jeszcze rower, rowery typu gravel i, i może być problem z wyborem. Jeżeli chodzi o geometrię, zawsze porównujcie geometrię, natomiast w tym przypadku sprawa jest bardzo prosta. <laughs> Rozmawiałem z Murrayem z Cannondale'a, który powiedział, że jak pierwszy raz usłyszał koncept od, od ich menadżera, od nowych produktów takiego roweru, to powiedział coś, czego <laughs> nie powtórzę, ale kiedy przejechał się na tym rowerze, teraz mówi, że najwięcej roweru czasu spędza właśnie na, na Slate'cie ze swoich rowerów. A kiedy pisał jakieś tam reklamowe materiały, to mówi, że pierwsze, co mu myśl, przyszło na myśl, to to, że Slate jest rowerem, o którym nie wiedziałeś, że od zawsze go chciałeś. Także tu jest zabawa, to jest rower szybki. Zwróćcie uwagę też na opony. Tutaj mamy czterdziestki, sliki czterdziestki. Ci, którzy mają motocykle, <laughs> będą mieli ochotę zejść na zakręcie niemalże do kolana. Tak, tak też um, powiedział mi Murray, który ma motocykl. Mówi, że gdyby miał jeszcze trochę <laughs> więcej odwagi, to bardzo nisko można z nim zejść na zakrętach. Mamy tutaj trzydzieści milimetrów skoku. No mało, ale ma ci dać to zabawę w terenie. Ten rower ma mieć bardzo duży prześwit na nie tylko opony, ale i błoto. No ten ma na opony, więc też ma duży prześwit, ponieważ w przełajach rowery mają się nie zapychać. Oczywiście na asfalcie taka opona da dużo mniej zabawy niż tamta. Powiedziałem, że ta wręcz zabawy nie da wcale, trzeba będzie na zakrętach na takiej oponie uważać. Oczywiście oponę można też wymienić.
Ale myślcie o tym, w jaki sposób chcecie używać roweru. Rower stabilniejszy, szybszy, on ma sobie też radzić w trudnym terenie, na przełajach, ale ten to po prostu jedno wielkie szaleństwo. <laughs> Taka jest główna różnica między Cannondale'em Slate a Cannondale'em SuperX.